Czy oni mieli strzelców, bo ja miałem mindfucka teraz, nie, nie zauważyłem.
Też nie patrzyłem.
Ja pierdolę. Wypierdalaj, bocie jebany. Na pałę, kurwa, ja pierdolę, Łukasz, na pałę. Co, pusze się skończyły?
A ile masz H P?
Oj, co się stało? Co się, co jest, co jest, kurwa, jebańcu? Moje lewo Anakin, to to tam łazi? Chyba ta, co biega, pojebany. Dałeś ścierę. I chyba ktoś się spłakał i wziął Chewbaccę, mam wrażenie.
No tak, jeszcze mi sięgnęło, to tutaj, no. Mhm.
Padał na jebanego. Ja pierdolę, dobra, mam H P przynajmniej to. Chewbacca gdzieś był, na górze jest coś?
Lub mnie strzela tam z tyłu.
Hanek. Dobra, ma spokojnie. Pierdala jebańcu. Ale gdzieś był Chewbacca chyba, nie? Miałem wrażenie, nie wiem. Jest coś przed nami na górze. Jest tu na dole. Wypierdalaj, ja pierdolę, dopiero tam wleciałem i chuj, oczywiście, kurwa. Pierdalasz, jebańcu. O, może to będzie jakkolwiek do ugrania, nie?
Jezu, jakie ten Palpatine ma drewniane ruchy po prostu, to jest...
Hm. W końcu dziadek, tak?
No, ale Lord Cheatów do chuja. Nie tam.
Pierdalasz, jebany psie, kurwa. No jeszcze, jak mnie to odrzuciło niby? No kurwa, ta gra jebana. Gdzie jest ten frajer? Pierdalasz, kurwo. Żyk po prostu, jebany żyk. Jezus, spierdalaj, jebańcu, kurwa. No mogę się ruszyć łaskawie, dzięki, kurwa, gro jebana, ha, ha, ha. Żyk.
Jezu, milion pusz na mordę, kur.
Tak. A po co mu dać blok jak w jedynce ma? Zbalansować jakikolwiek, kurwa, sposób. Po chuj to komu. Pierdalaj tym hanem jebańcu. Żyk. Ech.
Fajny team.
Widzę właśnie.
Bardzo fajny, podoba mi się. Chuj, to był dead.
Wypierdalaj tym kurwa Łukaszem. Puść, kurwa, puść.
Nie da grać normalnie.
Jest, dobra, zadziały rakiety. Wypierdalaj tym Łukaszem. Pa, na pa, na pa, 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 pa. Tam kurwa jakiś śmieć strzelał. Właśnie, dawaj, dawaj. Zajebiście. Ten debil jebę, pa, na pałę. Ja pierdolę, pa, pa, pa. Jestem, patrz, ja jestem jedynym graczem. Tu chyba kurwa głównie do mnie leciał. Ja pierdolę. Dobra, koniec zabawy, wypierdalaj, kurwa. No tak. Nie, nieśmiertelny, kurwa. Nieśmiertelny, tak. Za tobą?
Ym, a, a patrzyłem przez okno.
Mm, Okej. Ta pitka do mnie idzie tym Anakinem, także wypierdalam drugi, kurwa, koniec mapy. Wypierdalaj, jebańcu. Jesteś tam gdzieś elegancko? On mnie goni chyba cały czas. O, pa, pa, pa.
No, Anakin tam biega.
Ojej. Tu, tu, tu jest. Co jest Anakin? Co jest? Jak się ładuje? Pa, pa, pa. Co jest Anakin? Anakin. Ojej, komuś się chyba ginie. Ojej, co jest Anakin? Ojej, zdechło się. Ojej, to ten sposuszek był. I ten Łukasz, kurwa, na pałę, puść, puść, ja pierdolę, puść, puść, kurwa, puść. Nieśmiertelny. Pierdala jebańcy, kurwa, żyk. Postać pod tytułem blok, kurwa, ja pierdolę. Dalej, zdolności, kurwa, jakieś coś. Patrz, patrz, dalej, próbuję ją wyciągnąć.
No Lejla to kurwa sobie siedzi.
No dawaj, dawaj, dawaj. No tak. No ja pierdolę, granat mnie przewrócił, kurwa, nie? Mhm. Kurwa, po prostu.
Było.
O nie. Już myślę, że nie mogę biegać, kurwa, się coś zjebało. Weź mu za plecy.
No zdechnie za...
A, dobra, widzę.
Zdechnie zaraz.
Oj, chuj.
A fajne ruszenie.
Widzę, widzę, widzę. Kurwa, ten pies jebany.
O Jezu, chleb baka kurwa.
Musimy trochę flankę chyba zmienić, nie? Pierdalaj tym jebany jebańcu.
Jezu, kurwa, dziesięciu frajerów mnie będzie wypierdalaj z tym piczem. No kurwa, tu się zrespiła koło mnie, no ja pierdolę po prostu. Pograne w chuj. Tak mnie goni, ojej, wypierdalaj. Ja pierdolę, zero H P. A stado w powietrzu. Uj, stado.
Ten się ładuje, kurwa, o.
Dobra, mam. <laughs> O, kurwa, skąd?
Lejla.
Łukasz Pushwalker, kurwa. O, push, oj, no pierwsze co zrobię, push, to kurwa.
Gdzie Lejla?
Nie wiem.
A tam, dobra.
Where?
Tutaj na końcu mapy.
Odowin. Jezu, push, kurwa, wypierdalaj. O, Anakin, Pushwalker, oj, push, push, kurwa, push, ja pierdolę, push. Pa jaki bot, pa jaki bot, kurwa, pa jaki bot, ja pierdolę bot. Down jebany. Dawaj go, bo to jest kurwa Żyd. Nieśmiertelny, kurwa, zero, pa, zero bloku, zero, kurwa, o, przyciągnięcie znowu, mhm, tak, kurwa. Jest, pierdalaj. Śmieć jebany, kurwa. No i znowu nie mogę biegać, to... Ja pierdolę, ta gra, kurwa, zjebana. Kurwa, zapierdolona po prostu. No nie mogę biegać i chuj. Patrz, patrz. No ja jebie. O dobra, teraz się ogarnęło. Przy daszach jest coś zjebane, kurwa, ewidentnie.
Dupę se rzuć te granaty, kurwa. Na Steam?
Gdzie ona jest w ogóle?
Gdzie tam Steam? Na zewnątrz. O.
Jezu, kurwa, dziesięć milionów pierdolonych jebanych, kurwa, kuszy. Ja pierdolę po prostu. Czubaka gdzieś?
Jest, no, tu.
Gdzie?
Słyszę.
No kurwa, po prostu Żyd.
No.
Pierdalaj.
Wypierdalaj. No ja pierdolę.
<laughs>
Mogę się ruszyć, kurwa. Dupę se przyciągnij, twoją starą.
A ten go zamroził, jak leżał na ziemi i co? Nic. Nieśmiertelny, kurwa.
Kurwa, nie trafiłem.
Pierdalaj, jebańcu. No gdzie on jest? A ten ogarnął tym, kurwa, tym, tym strakolenem mnie coś zamroził. Po prawej, po prawej, po prawej coś jest. O, było, dobra.
Baga tu na górze.
Okej.
I Han.
Jestem. A, widzę.
Nie mam jeszcze umiejętności.
Ale bo za nami leży.
Ja mam pół H P, więc ten to jest typ idiota.
Tak, to wiem. Kurwa, uważaj, uważaj, uważaj.
Hamek, o chuj, chuj, przejęli tam, no jebać. We dwóch tam się nie wjebiemy.
Możemy to podejść od prawej strony albo coś.
No a downy nasze co robią w ogóle?
Gówno, ale to nieważne, my wygrywamy sobie elegancko.
Pierwszy jeszcze od nas jest typ. Co on to robi do chuja?
Nic, pamiętaj, że te punkty jak gdzie gówno działają, nie przecież, kurwa. O, pak to mnie goni, kurwa, przez całą jebaną ma... O, co ci się nie udało? Ojej! Ja pierdolę, wypierdalasz, kurwa jebana. Pierdolony śmietnik, kurwa, się na mnie skupia, kurwa, cały czas. Ja pierdolę jeszcze czego, kurwa. Więcej lagów, teleportów, kurwa. Kurwa, nie. No czuba. No ej, widziałeś te doskoki? Co taku wręcz? Widziałeś to, kurwa? Ja pierdolę po prostu.
Nie, bo się to właśnie respiłem. O!
O, komuś coś nie podziałało. Pierdalaj, kurwa. No jaką redukcję ma?
Nic to nie zrobiło.
Nic. Żyk. Jebany żyk.
Wypierdalaj.
O, zje pleci.
Czy żaba, kurwa, no jebnie chyba.
Hm. Ile ich tam, kurwa, jest? Kurwa, czubaka mi na dupę przyszedł jebany.
No tak, tłuczki mnie pizdu szczurka głupia.
Cześć, tu masz czubakę na tył, tu widzisz, widzisz? Gówno.
No fajne duszenie!
<laughs> Dobra gra. Dawaj go. Wypierdalaj jebany. Pa, pa, jeszcze wręcz by se chciał zaatakować. Wypierdalaj, kurwa. Jak się ładuje, ojej. Loading. A na kim loading? Ojej. Ez. Czekaj, kurwa, Ez. Elegancko. szesnaście koła. O, wyszedł. Super. Te dwieście level pa, ja pierdolę, kurwa.
Dwie wyszło. Downy, kurwa, umysłowe.